Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Um, dzisiaj ekstra spóźnieni. E, jestem kilka minut przed ósmą, ale jeszcze dzieciaki inne też przyjeżdżają. Znaczy się, że nie tylko my. Juny nie jest ostatnia, on cały czas zjeżdżają, cały czas. Bliźniaki już jechały, czyli e, chłopaki od bufetu. E, myślałem, że Juny będzie dzisiaj na samym końcu, na szarym końcu, ale nie, widzę, że to nie tylko nam się dzisiaj przytrafiło. Nam się troszkę przytrafiło takie spóźnienie z racji na live'a, którego robiłem wczoraj i się tak się troszkę przedłużył. Myślałem, że będzie krótszy. I zjeżdżają, i zjeżdżają. Zjeżdża teraz o tej porze więcej ludzi niż wcześniej, jak jestem. Eee, live był świetny. Bardzo wam dziękuję jeszcze raz za jego, za obecność na nim, o może tak. Natomiast yy, no po prostu cztery, cztery godziny tak naprawdę spałem, bo yy, się człowiek nie mógł jeszcze, nie mógł zasnąć, bo tak, to jednak taka pewna ekscytacja tym, że się udało, a była, później jeszcze prysznic i ostatecznie, ostatecznie e, poszedłem spać tak dobrze po drugiej. No ale nieważne, najważniejsze jest to, że, że wstałem i że rozpoczynamy kolejny dzień. Ja teraz śmigam na siłkę, potem tradycyjnie khmerski o dziewiątej rano, a i zaczynamy kolejny dzionek. Zapraszam serdecznie. Ciągle mam taki odruch, jak zdejmuję kask, żeby sobie włosy poprawić. E, tradycyjnie zatrzymuję się po sodę i po wodę. Zej. Zbywanie się dopiero otwiera, więc jeszcze nie wystawione jest wszystko i wody nie widzę właśnie. Tu stoi zazwyczaj. No ale pani ma ją na pewno gdzieś na zapleczu, więc, więc zaraz ją wystawi. Na razie odsłaniają się od słońca. Chowają się przed słoneczkiem. Powoli w domu wchodzimy w etap urządzania. Już nie tylko rozpakowywania się, ale urządzania i tworzenia atmosfery miłej, przyjemnej. E, dlatego też przyjechaliśmy z Asią do ogrodniczego. To jest ten ogrodniczy, w którym e, kupowaliśmy roślinki wiszące w restauracji, w którym to podjęli się wysadzenia trawnika u nas. No, jak wiemy, z tym trawnikiem to tak średnio im poszło, ale roślinki ładne mają. E, tam jest restauracja, tutaj od razu już, a tu jest ogrodniczy. Tam jest Asia, a ja jestem tutaj. No i wchodzimy właśnie poszukać. Ja nie wiem, co, czego ona poszukuje, no tak naprawdę. Po prostu chcę jakieś roślinki żywe, żeby były w domu, żeby, żeby było milej. Żeby było bardzo miło. No więc, no więc jesteśmy tutaj i będziemy szukali czegoś. Ja sobie pójdę z tej strony. To przyjemnie ciemno. Ciemno. Tak w cieniu po prostu. Zacienione i nie to, że jest chłodniej, ale te rośliny takie dają jakieś poczucie, kolor może chłodniejszy.
Aha, nie wiem, czy tamtędy przejdę. Chyba muszę zawrócić. No to coś będziemy kupowali. Później wam pokażę, co tam myślą. O, te są śmieszne. To jest prawdziwe? Nie, to chyba sztuczne. Choroba. Nieźle to wygląda w sumie. W końcuśmy kwiata nie kupili, żadnego, żadnej zieleniny. Z pustymi rękami tam pojechaliśmy. Za to przyjechaliśmy do elektrycznego. E, musimy kupić jeszcze jeden, e, jeszcze jeden wiatrak, bo mam braki. Znaczy, powiedz się, jeden popsuł po prostu, stąd jakby brakuje nam troszeczkę. Muszę też zrobić światło na zewnątrz i do tego będę potrzebował, dlatego będę potrzebował no, kupić kawałeczek przewodu, lampę, wtyczkę i, i powinno wszystko grać. No, jeszcze coś miałem kupić. Wiatrak, zrobić tam światło i coś jeszcze. Ach, lampkę, lampkę, żeby na live'ach była, e, kamera się skupiała na mnie, a nie na tle, nie na oknie za mną. Muszę kupić jakieś oświetlenie dodatkowe. O, trzy rzeczy. I po to jestem tutaj. Kupiliśmy, co mieliśmy kupić w elektryce przynajmniej, skoro nie ma roślinek, e, to będą chociaż te rzeczy. Są dwa wiatraki, potrzebowaliśmy, więc już są. E, nowe, mam nadzieję, że popracują dość długo. Mam też, ta, jest lampka, lampka, która będzie naprzemiennie, albo dla Asi, albo dla mnie, jak będę live robił, to sobie będę ją tu przestawiał. Powinna być spoko. No i do tego mam jeszcze tutaj przewód i wszystko, co niezbędne do tego, aby zamontować oświetlenie na zewnątrz, za domem, tam gdzie sobie pranie rozwieszamy. Tak jak po prostu po zmroku jest za ciemno, żeby tam e, urzędować. Więc to zrobię dzisiaj. A to są lampki do wrzucenia do pokoju. Tam gdzieś sobie Juny będzie miała światełka. No, to taka, to taka na razie wyprawa i historia. Dziwna pogoda dzisiaj taka. Niby yy, nie deszczowo już, już, już ciepełko, już słod, słonko, tak jak było przed tymi deszczami wczoraj, ale, yy, ale ciśnienie jakieś jest takie dziwne. Człowiek chodzi taki po prostu zamulony non-stop. Widać, że chmury są, że troszeczkę wieje i że niewykluczone, że dzisiaj jeszcze po południu popada. Okidoki, jedziemy teraz do, na, na starą chatę. Tam jest, jest trochę śmieci zostawionych na górze. Chcę je wyrzucić, już mieć to z głowy. Jeszcze nie zdać kluczy, bo, bo właścicielka nie chce wcale odbierać domu wcześniej. Nie wiem, nie rozumiem, ale no, zapłacone to, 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 to sobie trzymam je w porządku. Natomiast tam ma się pojawić pośrednik nieruchomości z jakimś klientem, który idzie, idzie oglądać. Zostawiam mu klucze, już żeby miał, żebym nie zawracał gitary. Hi. Cześć, Asia.
Cześć.
Cześć, o, very nice. I, i żebym nie musiał jeździć tam za każdym razem, bo to nie, w końcu nie mój biznes, żebym się tam pojawiał. I co? I, i później jeszcze małe jakieś zakupy, później odebrać Juny, z Juny do lekarza. Parę pierdołek jest do zrobienia dzisiaj jeszcze. Także mimo że popołudnie, to jeszcze sporo roboty.
Ostatni obchód po domu. Na Kurnikowie cisza i spokój. Tutaj śmieci do wywalenia. Podlałem rośliny. Zabrać kij golfowy. Eee, niestety tak troszkę podupadły, parę dni niepodlewane. I tak od razu. To widać, że żółkną. Niechętnie, ale będę musiał tu przyjeżdżać parę razy jeszcze, żeby podlewać je. Nie ma wyjścia. Czekam na tego pośrednika tylko, żeby go wpuścić i dać mu klucze. I jedziemy stąd. Coś mi się widzi, że będzie chyba dzisiaj jeszcze padało. A jakby tak popadało codziennie, to nie trzeba podlewać. To też ma swoje zalety. Dobra. Kuchnia pusta. Aha. Tylko jeszcze parę worków. Tam zostaje jeszcze parę pierdołek, których już nie zabieram. O, jest szczotka, jest to do zmiotka, czyli pani sprzątaczka będzie miała czym posprzątać. Tutaj zostało parę drobiazgów, których nie zabieram. Światło gasimy. To zostaje sobie. Wszystko to zostaje. To zostaje. No i na pozostałych piętrach też już jest pusto. Są jakieś rzeczy potarongowe jeszcze, to ona niech sobie weźmie. Bateria od GoPro, puste pudełko. No i elegancko. To można czekać teraz. Lurek, czyli pośrednik czekający na swojego klienta i obejrzenie domu. Przekazałem mu już klucze, znaczy nie przekazałem kluczy de facto za dom, bo ten cały czas jest w moim posiadaniu do końca miesiąca. Musi pani sprzątająca przyjść jeszcze zrobić tutaj porządek. Ja sobie robię chyba już ostatnie, a na pewno jedno z ostatnich wejść do Kurnikowa. Eee, będzie, będzie tak, pani sprzątająca musiała przyjść, no zrobić jeszcze porządek. Ja jeszcze tu przyjadę parę razy na pewno, żeby podlać, no bo to trochę nie wypada, żeby nie podlewać. No i co, ostatni rzut oka. Pusto, jak w kurniku. Jakaś skorupka. No to tyle. Ten rozdział zamknięty.
Ten rozdział też zamknięty. Za to otwierają się kolejne. Mam nadzieję, że dużo fajniejsze. Ciekawsze. No, czas pokaże, wszystko przed nami. Zanim po dżunku, to jeszcze psa Lu. E, nie psa Lu, co ja mówię, już siła przyzwyczajenia. <clears throat> Psa Crown. Market, na który dość często jeździłem, mieszkając tutaj na Svay Dong Khom. Z racji przeprowadzki będę tutaj na pewno dużo rzadziej. E, no ale jeszcze dzisiaj, jadąc stąd, zamierzam tutaj parę rzeczy nabyć. Potrzebuję między innymi wieszaki dla dzieciaków. Chcę limonki sobie kupić. E, obcinaczkę do paznokci, bo zaginęła gdzieś w akcji, a pazno-, pazury mi porosły. I jeżeli mają, to żaby. Tak, żaby. Pani tutaj stoi z rybkami bardzo różnego rodzaju, między innymi węgorze. Są. O, tam są owoce, które lubię. Są też świerszcze, których nie lubię. Owoce mogę kupić, bo mówię, że są spoko, a świerszcze to chyba bym musiał live'a zrobić, żeby, żeby się nimi poopychać. Jaki! To zobaczcie, wychodzą łobuzy. W sumie to muszę wejść tam. Wieszaków nie brakuje, ale same na dorosłe ciuchy, czyli duże po prostu, a potrzebujemy takie dziecięce. Będziemy zaraz szukali. Żab też nie ma. Rano są rozstawione. Teraz jest market już w stanie takiego, powiedziałbym, rozkładu. Prawie że dokład, dosłownie. Pakują się wszędzie, już po prostu zamykają wszystkie stoiska. Jednak rano, jednak rano tu się działa, a nie popołudniem, wieczorem. Proszę bardzo, kolejne stanowisko. Pani właśnie zgasiła światło, jakby na potwierdzenie moich słów. Także to się nie... No niestety, chyba misja polegnie. Tutaj sprzedawane jest jedzenie, również wszystko zamknięte już. Ostatnie miejscówki otwarte. Pani tutaj ma owoce, które bardzo lubię, które kupiłem właśnie. dwa i pół złotego za puszkę. Wziąłem podwójną. Oprócz tego kupiłem trochę limonek fajnych, takich dużych. I suszone owoce. Taki miks suszonych owoców pakowanych pojedynczo jak cukierki. E, dzieciaki to lubią, bo to wygląda jak cukierek, a jest <laughs> suszonym owocem. Chyba zdrowsze, mam nadzieję. Także to jest, to będzie, będzie miała Juny jeszcze do szkoły, żeby dorzucić jej do lunchbox. I, a, no i wieszaki kupione są. Kupiłem też obcinaczkę do paznokci. Tara! Większość rzeczy udało się kupić. No tylko tak jak mówiłem, żab nie sprzedają popołudniem, żaby są na rano. Tu jakie blade ryby. Takich to nie widziałem wcześniej. Dziwne. Głębinowe chyba.
No.
<laughs> Pani tutaj, to, że znalazłem żaby, to jest jedna sprawa.
ចា ចា ចាចា
E, ryby, kurczaki, żaby. Ale pani, zobaczcie, popatrzcie, powiedzcie mi, co to jest za mięso?
មកបងទៅញ៉ៃ
Co pani za mięso przygotowuje i wykłada tutaj?
ទា បងមួយ ម៉ឺនប្រាំតាគេការពៅអានេះ យូសាច់អូនណាបង
Hmm? Zgadnijcie, ja wam później powiem.
កែបនេះ ធ្វើមក ពីផ្ទះហើយ
Nie mam wyboru. Poprosiłem Asię, żeby wzięła mięso szczura.
អូយបងក ន្ត ឆ្ងាញ់ណាស់ខ្ញុំហូប ថ្ងៃបី ថ្ងៃជាប់ ហើយកន្ត បីថ្ងៃ ជាប់ឯណាបងខ្ញុំហូប តើ ហូប បីថ្ងៃជាប់ឯណា ខ្ញុំ
Nie jadłem jeszcze szczura takiego. A no właśnie, już zdradziłem, co to jest, prawda? No to mam nadzieję, że żeście się domyślili lub nie. Tutaj ucięty ogon na przykład widać. Tutaj łeb. No to szczur po prostu, no. Mięso zatem szczura. Na moją prośbę, mówię, przygotowali.
នេះត្រេះតានេះត្រេះទៅ ដាក់ខែទៅណៃខាត់មកក្រោយមកដាក់ទៅវិញ រំបានតែចេញខ្លួនចាំ
Trzeba mieć to za sobą w końcu. Bo już tyle lat tutaj w Kambodży i jeszcze szczura po prostu nie jadłem. Zdaje się, że wczoraj byłem u Chińczyka tutaj i przez kraty pokazywałem wam, że otworzyli tutaj właśnie nową kawiarnię. E, faktycznie jest otwarta, jest nowa. A zajrzałem tutaj z racji na to, że tam jest e, dżunkowe przedszkole już. A jestem no taki kwadrans dwadzieścia minut za wcześnie. Uuu, zobaczcie jaki ekspres. Proszę, proszę. Nie w kij dmuchał. Old school waga. No to ja sobie wezmę Amerykano. Menu. Weszliśmy do takiej części tej kawiarni, e, która jest po prostu klimatyzowana. Jest w pełni e, aircon, czyli, czyli jest tu zimno, przyjemnie. Tam sobie można usiąść przy wiatrakach. I to ludzie tam siedzą głównie. E, fajne miejsce, takie bardzo prościutkie, minimalistyczne, ale jest. Ja sobie wziąłem na biegusiu kawę. Aha, Asia wzięła też kawę, cappuccino i herbatę. Dzięki temu, że poszliśmy na kawę z Asią, e, nie muszę specjalnie chyba już czekać na Junku, bo jest dwadzieścia pięć po czwartej, czyli czas idealny na to, żeby ją odebrać. Pan już ją wywołał. Także jeszcze minuta. O, a to są takie domki, które wiesza się albo przed domem, albo przed y, biznesem, który się prowadzi. E, to są domki, w których mieszka taki duch małego chłopca. Tam się cukierki wysypuje wokół tego. E, I to ma przynieść pomyślność tego ducha e, chłopca. Pamiętam, że żeśmy kiedyś to e, w Kohkongu też mieli przed restauracją, wisiało takie coś. Przyjechaliśmy z Juny do kliniki, a, bo nie czuję się dobrze. Znaczy nie czuję się, to głównie chodzi o ten kaszel, no. Wchodzimy na recepcji, ta pani po angielsku nic. Mówię, że pomówię po khmersku, no, że chcemy do lekarza, że, Juny, że, że źle się czuję, że ją boli gardło, że kaszle dużo. Nie, nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, jedźcie gdzie indziej. Świetnie.
Mm, Daddy, I don't want to go. I want to go home.
Nie, musimy znaleźć lekarza. Chodź.
That one's cute.
Jesteś pod jakąś inną kliniką.
Daddy, I want to buy the small one.
Heh, tutaj idziemy. Się to nie wiem, czy tutaj, czy tutaj, czy, czy gdzie.
I want to take the medicine.
Chodź, zdejmiemy.
That's the that's taking the medicine.
Tak, pan doktor przepisze ci jakieś lekarstwo.
I don't want to go die check.
Przy poprzedniej klinice zacięła się kamera, a to się wiąże z dwoma rzeczami. Znaczy, żeby ją zrestartować, trzeba wyciągnąć um, baterię. A że bateria jest spuchnięta, to jest to prawie niemożliwe, żeby ją wyciągnąć. Znaczy, jest możliwe, bo udało mi się w końcu, ale musiałem nawalać tą kamerą i w końcu, nie kochanie, tutaj nie.
Daddy, can I buy something? Daddy, I want to buy something small.
I wreszcie po, po, po wielu trudach udało mi się wreszcie ją wyciągnąć.
I want to buy something small.
Muszę wymienić ją na niespuchniętą.
Daddy, I want to buy something.
No to jest masakra, jak to szybko w ogóle się dzieje. No w każdym razie, gdybym nie wyciągnął, nie, powiedziałem nie. Gdybym nie wyciągnął e, baterii, to ta kamera działała cały czas, nie wyłączyła się. Czyli by się grzała jeszcze bardziej, puchłaby jeszcze bardziej, co spowodowałoby prawdopodobnie e, uszkodzenie samej kamery. Na szczęście udało się wyciągnąć. Mniejsza z tym. E, sama klinika tutaj. Tutaj jest znowuż jak bardzo dobrze naoliwiona maszyna. Chodź, od razu się przyjmują. Dzień dobry, pyk, proszę usiąść, e, dane dziecka, cyk, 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 waga, e, temperatura, e, do doktora tutaj pokoiki są, siedzą lekarze, do jednego, e, on tylko zajrzał w gardło, okej, to, to, to i to, e, proszę iść od razu, przesłane elektronicznie do e, apteki, proszę przejść tam, wykupić lekarstwa, podchodzi się, e, lekarstwo, proszę dla dziecka, cyk, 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 e, tutaj jest dawkowanie, e, bardzo proszę przyjąć, jeżeli przez za tydzień nie przejdzie, e, proszę pojawić się jeszcze raz.
Buy something small. I want to buy something small. Daddy, I want to buy something.
Koniec. Wizyta skończona.
Daddy, I want to buy something small.
Juny się rozkasłała, rozhuśtała z tym kaszleniem, że hej. W każdym razie mamy Juny, mamy lekarstwo już nowe, dzisiaj wieczorem będzie brała. Mam nadzieję, że to tym razem pomogą. Te poprzednie zimna zupa. Dobry? Adam zamówił koszulki z wyszywanymi logotypami restauracji dla dziewczyn oraz dla siebie z własnym logotypem i dla mnie z moim. No i proszę bardzo, tak wygląda logotyp mój po wyszyciu. Nie jest najgorzej. Można było zrobić lepiej, ale jest nie najgorzej. Nie no, żartuję. To jest oczywiście logotyp tutaj. A tak wygląda. Tada! Po wyszyciu. Kochani, to są koszulki na sprzedaż. Ja ich nosić nie będę. Być może jakaś będzie do wygrania konkursowo. Limitowana absolutnie e, seria dziesięciu sztuk z tak nieudanym nadrukiem, że po prostu więcej takich nigdy nie będzie. Później następne już będą tylko nadruki, nadrukowywane, e, czyli już będą w, wyglądały normalnie. Może nie będzie to, no nie będzie to wyszywane, ale będzie to wyglądało. A takich już więcej robić nie będę. Jest tylko i wyłącznie dziesięć sztuk koszulek polo czarnych z takim e, schrzanionym logotypem. Unikaty, białe kruki.
No ale do nabycia na miejscu w restauracji Polonia u nas.
No nagra, jak się ratuje sprawę.
Przyłapaliśmy, przyłapaliśmy żubra na rykowisku. Adam jest w trakcie w tej chwili reparacji wojennych. Generalnie chodzi o to, że bigos w związku z dużą ilością odparowanej wody, prawda? Od, woda odparowuje, sól zostaje i bigos jest lekko słonawy, zasłony po prostu.
Jest zasłona.
W związku z tym w tej chwili dodajemy, znaczy nie w tym momencie dodajemy, tylko Adam przygotowuje kapustę, która jest, o proszę bardzo, obgotowana, e, surowa kapusta. Tutaj się wołowina robi i to pójdzie jako miks.
Już jeden taki garnek jest zrobiony.
Jako miks do, do bigosu, żeby to, to od, odsłonić po prostu. Można fortepian zasłonić, słonia nie można zafortepianić, natomiast można odsłonić również bigos. I to będzie się czyniło.
Rozcieńczyć po prostu. A żeby nie rozcieńczać go samą kapustą, to do tego używamy i kiełbasy, i wołowiny.
No i dokładnie tak. To idzie jeszcze. I teraz właśnie dzieje się tu magia. Ej, trochę zachodu, ale warto, bo gra warta jest zachodu. W końcu nawet nie wiem, czy sfilmowałem, robiłem shorta i zapomniałem o tym. E, nasze szczury marynowały się. Asia przygotowała je, oho, gorąco, e, w marynacie i w tej chwili wylądowały na głębokim oleju, no w miarę głębokim oleju, bo, bo nie są zatopione, tak zanurzone całkowicie. Myślę, że to nie pozostawia wątpliwości e, wygląd tych stworzeń, że są to szczury. Nie żaba, nie kurczak, nie inne stworzenie, a właśnie szczur wodny, czyli specjalny gatunek szczura, który jest e, podobno zdecydowanie zdrowszy niż kurczak na przykład, który zazwyczaj napakowany jest różnymi sterydami, a to są z naturalnego wybiegu, łapane szczurzyska. Zobaczymy, jak będą smakowały. Śmiało możemy powiedzieć, że szczury nabierają rumieńców. E, są już w ostatniej fazie przygotowania. Niedługo wbijają na stół, gdzie nastąpi konsum-, konsumpcja. Konsumpcja mocne słowo, ja po prostu jestem ciekaw smaku. No, nie próbowałem nigdy. Też nie spodziewam się nie wiadomo jakiego smaku. No to mięso to mięso, prawdopodobnie gdzieś w okolicach kurczaka. Zobaczymy. E, oprócz tego na stole e, owoce, które dzisiaj kupiłem, czyli takie śliweczki lekko kwaskowate. Są e, jajka, też zdaje się przepiórka, prawda? Jest jeszcze marea z wczoraj, przepyszna, którą ja się interesuję przede wszystkim. No i dzisiaj tutaj e, przygotowała jeszcze na lunch e, Asia, to jest e, jakaś kapusta z grzybami, z kurczakiem, ale tego nie miałem okazji jeszcze próbować. Co za dużo, to niezdrowo, jak wiadomo, szczególnie jak jest się na diecie. Dobra, no to ja czekam, bo to jest dla mnie dzisiaj clue.
Wieczoru. Asia mówi, że szczury próbują uciec. Próbują, ale nie dają rady. Biegną dookoła. Nie no, nie uciekają oczywiście. Wyszły troszkę poza olej, ale, ale nie uciekają. Ja cały czas podjadam te śliwki. Coś w nich jest. Lekka cierpkość, lekka kwaskowatość, czyli taka nietypowość smakowa dla Kambodży. Bo tutaj dużo rzeczy jest słodkich. A te? Gdzieś ta słodycz tam oczywiście w tle jest, ale lubię. Jako że nagrywałem shorta, yy, tam pokazałem, jak wcinam tego szczura. Tutaj mi, yy, zobaczcie, już kochanie bierzemy.
Daddy, medicine?
Tu, już kochanie, już, już, już. Tu go za ucho trzymam trochę. Oto ten szczur, już objedzony ma nogi.
That's my own medicine.
Muszę wam powiedzieć, że bardzo dobry. No trochę, trochę jak kurczak, no nie oszukujmy się.
Mm. Well, I'm using this, Daddy.
Pamiętajmy, to nie jest szczur, który biega, nie wiem, gdzieś po ulicy. To jest specjalny szczur wodny, specjalny gatunek szczura. Przynajmniej tak, taką mam nadzieję.
Medicine, my medicine now. I want the strawberry one.
Dobre mięso, naprawdę.
My favorite one. Yummy, yummy, yummy.
Mm, pamiętam, kiedyś oglądałem, to było coś chyba ze Schwarzeneggerem albo Stallonem, gdzie, tak, ze Stallonem. Mm,
Uh, Grandma eating pills.
jak to się nazywało? Zostaje zamrożony e, i odmrożony tam set lat później, e, kiedy Phoenix, e, który, który zaczyna siać spustoszenie w mieście, też rozmrożony, e, przywracają z powrotem Stallonego do służby.
I eating doctor. I check my back and my heart. And I check my finger also. Why you crack it?
Jak to się nazywało? Demolition Man, Demolition Man, człowiek demolka po polsku.
Let's eat this.
I oni schodzą później tam pod ziemię. E, I tam pod ziemią między innymi burgery ze szczura, e, grillowany szczur. I ja wtedy patrzyłem na to wszystko, jak można, jak można szczura. A powiem wam, można.
I bring it inside.
Można szczura. Naprawdę smaczne mięso. Ludzie kochani, mało tego wszystkiego. Jakby miałem brzucha, żeby to przycisnąć, otworzyć. Tutaj e, Asia kupiła, tutaj od pani obok, cashew nuts, czyli orzechy nerkowca. One są robione, to są jej orzechy nerkowca, które ona zbiera u siebie na działce. Sama je praży. Taką starą metodą po prostu w ognisku się je wrzuca i ręcznie wydobywa. Bo orzechy nerkowca, kiedy są oryginalnie w tych takich łupinkach, to tam ta łupinka, a właściwie orzech pokryty jest takim kwasem. To jest żrący kwas, który może poranić nawet ręce. Żeby go z, zlikwidować jakby ten, to, to, to działanie niepożądane. Między innymi się właśnie na przykład wyparza w ognisku, w żarze. I później Praży się te orzechy. To jest coś nie do opisania. Ja zawsze uwielbiałem orzechy nerkowca w Polsce. Ale to w ogóle nie ma orzech nerkowca taki, który kupujemy, nie wiem, w paczce, w torebce, w puszce, w mieszance jakiejkolwiek, czy sam. Nawet nie ma podejścia do smaku prawdziwego orzechu nerkowca, który został ręcznie tutaj zrobiony na świeżo. Ona mówi, że je wczoraj robiła. Leciutko słonawy i on nie jest wcale twardy, on nie strzela tak w zębach. Lekko chrupie, ale matko jedyne, jakie pyszne. Jakie zdrowe. Bomba. Moi drodzy, zasadniczo to już w sumie jest idealny moment na to, żebyśmy się dzisiaj pożegnali w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam Was na jutro, siódma rano czasu polskiego, na kolejny. Dzisiaj zachęcam Was do lajka, jeżeli odcinek się Wam podobał. Napiszcie komentarz, jak chcielibyście się jakąś, jakimś przemyśleniem podzielić. No i jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, to zachęcam, zróbcie to. Bardzo e, miłego dnia Wam życzę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej, cześć.